Cześć, siemano, z tej strony Marc, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, kolejny mecz z odbijania. Wygrywamy już 6-3, moja drużyna, ja teraz dopiero dołączyłem, ale postanowiłem, że zacznę sobie materiał właśnie teraz. Nie ma tu jakiejś niespodzianki, właśnie była. <laughs> Jak to wygląda sytuacja? No, z wiezy 13 kili. No może nie być tak łatwo jeszcze. Dobra, zróbmy to. Ładnie. O, akurat ten najsilniejszy tak jakby z przeciwnej drużyny. Ten mi zabrał oczywiście defa, ale co tam. <laughs> Dobra, mamy siódmą rundę, jeszcze jedna i wygrywamy meczyk, ale będzie oczywiście jeszcze jeden meczyk, bo to będzie za krótki materiał. Już oczywiście Polacy jak to muszą się wyzywać, bo jakby było inaczej. To jest normalka niestety na... Jak może być snajperka na tym poziomie jeszcze? Przy tym wyniku. Nie powinno tak być. <laughs> No, ile tam mi zostało? Naprawdę. Nie wiem, ile tam mi zostało sekund. Ten dostał ode mnie 32 w 3, 64 w 5. Fajnie. Dobra, ładnie. Pierwszy zdjęty. Tutaj jeszcze jest drugi. Kurde, co ja zrobiłem? No i słodko, siódma runda przegrana w tym momencie jest na pewno. Dobra, o mamy. Mamy gościa. Co prawda tylko asysta, ale zawsze to coś. Jeszcze jeden gdzieś. 87. Niestety 3, 3, 5. 3 kile 3 asysty. Wygraliśmy to 8-7. Ale gdybym dołączył wcześniej, może byłby lepszy meczyk. Ale ważna wygrana. Dobra, drugi meczek lecimy tym razem na Vertigo. Ale to ładnie, ładną pestkę.
<laughs> 33 w 3 i już. Tylko tyle, no moje rundy pistoletowe niestety takie są, że mało kiedy zdarza się, żebym ładnie to ugrał. Ale pierwsza runda nasza. To jest ważne. Lecimy dalej. O, w końcu coś poszło. Jeszcze jeden bocik został przejęty przez kogo? Naprawdę, naprawdę. <laughs> Ale dobra. Mamy tego pierwszego killa w tej rundzie. I co rundę walczyć o kolejne kille, to nam pozostaje. Ale patrzcie tego. Defuj normalnie. Wiem, że to tylko odbijanie i tak dalej, ale tak szczerze chciałbym doczekać się czegoś takiego, żeby tacy ludzie jak on dostawali bana na długi czas w CS-ie, bo to jest trollowanie i przeszkadzanie w grze innym, którzy chcieliby spokojnie nagrać materiał na YouTube i tak dalej, i tak dalej.
Sorry, defa nie miałem.
Sami rozumiecie chyba, o czym mówię. A tak to później wychodzi taki głupi materiał, gdzie mamy już 1-1, zaraz będziemy przegrywać 5-1, załóżmy. Tak załóżmy. No i materiał będzie tak jakby do niczego. No i po co takie coś robić komuś, psuć grę, zabawę i tak dalej. Jest to bez sensu. No i 52 dostał znowu. Tylko połowa HP zdjęta. Przecież on dał radę prawie że wszystkim. Mhm. Pewnie znowu nie zdefuję. Powie, że nie ma defa nawet. Zdążył zginąć wcześniej, także super. No i tak jak mówiłem, już jest 1-3. Kurczę, jak ja nienawidzę grać po stronie CT, no... Masz kolejna asysta. 1-4, tak jak mówiłem, będzie 1-5, to jest już pewne. Dobra, mamy killa. I teraz gdzie jest? Ciekawe, czy zdefuje. Czy będzie piąta runda dla nas? Ja niestety zrobiłem coś bardzo głupiego, dobrze, że nawet tego nie widzieliście. Już szkoda słopatu, co przegrywamy tą rundę, już jest 5-2.
4 HP ma, kurwa.
Świetnie.
No i dostał w heada. Kurde, co straszysz mnie. Naprawdę nie byłem schowany za tym pierdzielonym murkiem? Te skanuj sobie na pewno. Szkoda słów. Jak ja naprawdę nienawidzę tutaj grać po stronie CT. Nienawidzę tej strony. Dobra, snajperka zdjęta. Ale oczywiście nie wiem, gdzie on był, czy za mną, czy jak. Po prostu uwielbiam tych kamperów tutaj. No dojedź go, no. Nie dość, że jeden troluje poprzez, że nie potrafi zdefować paki, bo on nie potrafi w ogóle, a drugi troluje za pomocą, że ma kosę w ręce. Przełącza. Super. Przełączyłem, no nie sądzę. No dla mnie to jest trollowanie, słuchajcie, no. Patrząc na kogo ja tutaj trafiam, to nie chcę mi się wierzyć, żeby to było przypadkowe takie. Wiecie, o co chodzi. Jeszcze dwóch. No ale oni są moi. Już mam 6 killi w tym momencie. Pierwszy MVP chyba tak. Ale nie to wiem po co tak. No nie chcę mi się wierzyć, żeby to było przypadkiem. Dla mnie to było takie jakby trollowanie. Jeszcze jeden. Mój jest. Siódmy kill mój. Mamy czwartą rundę. Czy będzie runda numer 5? Mamy na to szansę. No kurde, nie wierzę w to. Dobra, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. A przegraliśmy przez świeżego, który zaczął trollować, i przez tego, który poszedł z kosą, także mamy na kogo zwalić winę. Widzimy się w następnych materiałach. Siemka.